Na skórze pojawiają się również rumień, wysypka, pokrzywka. Przyjrzyj się, w której części ciała znajduje się źródło. Jest to dość dziecinny sposób na zwrócenie uwagi na siebie. Symbolizuje podświadomy lęk przed czymś, na co się nie zdąży, co jest opóźnione, oczywiście w naszym mniemaniu. To stan równoczesny z brakiem cierpliwości oraz brakiem akceptacji różnych zaskakujących zdarzeń życiowych. Jakieś małe lęki, nie do końca jeszcze uświadomione i niekoniecznie poważne, ale wyolbrzymione problemy. Raczej infantylny sposób odbierania rzeczywistości. I to dotyczy młodzieży, ale dorosłych także. Afirmacja. Jestem cierpliwy, akceptuję wszystkie procesy życiowe i wprowadzam do swojego życia spokój. Oświetlam swoje wnętrze, by zniknęły wszystkie lęki. Ella Selena.